Dzień dobry, nazywam się Tomasz Matusiński. Jestem partnerem zarządzającym polskiego oddziału The Lean Six Sigma Company. Opiekujemy się kierunkiem M B A Six Sigma i chciałbym dzisiaj przybliżyć trochę Six Sigma, jak również sam kierunek studiów. Najpierw zaczniemy od tego, czym jest w ogóle Six Sigma. Patrząc w historię, możemy powiedzieć, że Six Sigma swój początek miała w Motorola i w General Electric. Six Sigma koncentruje się głównie na jakości. Analizujemy dane, eliminujemy zmienność z procesów, szczególnie aby sprostać wymaganiom, e, klienta. Mówimy też o Six Sigmowcach, szczególnie o black beltach, czyli o czarnych pasach, a że to są tacy snajperzy, którzy trafiają cel z siedmiu kilometrów, czyli robią bardzo duże zadanie, bardzo specjalistyczne, muszą wziąć pod uwagę całą masę danych, aby, e, osiągnąć swój, e, cel. Nauczymy się również DMAIC'a. DMAIC to jest pięcioetapowy sposób na doskonalenie produktów i procesów. D jak define, czyli zdefiniuj problem. M od measure, zmierz problem. A od analyze, przeanalizuj przyczyny źródłowe tego problemu. I od improve, usprawnij proces, usprawnij produkt, aby wyeliminować tą przyczynę źródłową. C jak control, czyli a, spraw, aby zmiana była stała i zapewnij, e, jej, e, pomiar, e, procesu i produktu po zmianie. Cały kurs, całe studia bazują na kursie oferowanym przez The Lean Six Sigma Company. Jest to kurs na poziomie Lean Six Sigma Black Belt i ten kurs, a, spełnia, jest prowadzony według, y, norm I S O osiemnaście czterysta cztery, jak również I S O trzynaście zero pięćdziesiąt trzy, co zapewnia międzynarodowe uznawanie zdobytego certyfikatu. A, Miejscem, gdzie absolwenci, y, z tych studiów mogą, y, później w-, szukać potencjalnego zatrudnienia, to są wszelkie, y, firmy, w których funkcjonują działy, a, Operational Excellence, czyli takiej doskonałości operacyjnej, jak również Continuous Improvement, czyli ciągłego, a, doskonalenia. Zapraszam serdecznie. Dziękuję.